Celnik zaś, stojąc z daleka, nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w pierś, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Mówię wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, aniżeli tamten. Ponieważ każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Łukasza, rozdział 18, wersety od 9 do 14. Jest to czytanie Ewangelii na 30. Niedzielę zwykłą, rok C. Zatytułowałem Modlitwa faryzeusza i celnika. We wstępie przeczytałem już drugą część tego fragmentu Ewangelii, teraz przeczytam pierwszą. Powiedział też do niektórych, którzy byli przekonani, że są sprawiedliwi i gardzili innymi tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni modlić się, jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stojąc tak modlił się do siebie: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, złodzieje, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Pragnę zaznaczyć, że tak jak innymi razy, również tłumaczenie dostosowałem bardziej do oryginału. Pragnę podkreślić parę rzeczy, że we wstępie jest mowa nie, że ufali, że są sprawiedliwi, ale byli przekonani, gdyż istotnie faryzeusze byli przekonani, że są sprawiedliwi. To słowo sprawiedliwy było również jako synonim, albo możemy powiedzieć tytułem, przez który mogli się inni ludzie zwracać albo ich określać jako sprawiedliwi. Na samym dole tekstu na ekranie możecie zauważyć, że również zacytowałem inny fragment tej samej Ewangelii Łukasza, wcześniejszy z 15 rozdziału, gdzie jest mowa o narzekaniu faryzeuszów i uczonych w piśmie, że Pan Jezus przyjmuje grzeszników i celników i jada z nimi. I wtedy Pan Jezus powiedział im przypowieść, która w istocie składa się z trzech przypowieści. I po pierwszej przypowieści o zagubionej owcy mamy to stwierdzenie. Tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia albo którzy nie mają potrzeby nawrócenia. Tych 99 sprawiedliwych to są faryzeusze, do których Pan Jezus odpowiada w 15 rozdziale i tak samo w tej przypowieści naszej, ponieważ odpowiada tym, którzy byli przekonani, że są sprawiedliwi, byli przekonani o swojej sprawiedliwości i z tego powodu gardzili innymi. I później wymieniony jest faryzeusz, który reprezentuje tych sprawiedliwych, a tymi, którzy byli gardzeni, to tacy ludzie jak celnik tutaj zacytowany. I to widać dobitnie w modlitwie faryzeusza. Pierwsza, że jego postawa nawet we wstępie w 11 rozdziale, faryzeusz stojąc tak modlił się do siebie. Nie ma mowy o duszy, przetłumaczyłem również dosłownie, modli się do siebie. Można by to też określić, że nie tylko wyraża, mówi tą modlitwę do siebie, ale jak gdyby do siebie samego się zwraca jako tego, który jest godny tylko tą modlitwę przyjąć, albo tym bardziej, że jak to widać, on sam teraz się chwali, czyli chce sam jak gdyby przekonać samego siebie i formuje tą modlitwę w ten sposób, że porównuje się z innymi ludźmi, dziękuję Panu Bogu za to, że nie jest tacy jak inni ludzie i ten celnik jest na końcu wymieniony. I później są trzy kategorie, również tłumaczenie jest dosłowne. Złodzieje, niesprawiedliwi, cudzołożnicy. Dwa odnoszą się określenia do dwóch z 10 przykazań, nie kradnij, nie cudzołóż, a w środku mamy określenie niesprawiedliwi jako przeciwieństwo do tego określenia, poprzez które Pan Jezus zwraca się do nich, albo jak oni się sami określali, co widać w 15 rozdziale, w tym zacytowanym poniżej tekście. Istotnie, faryzeusze byli przekonani o własnej sprawiedliwości. Z tym przekonaniem, z tą koncepcją między innymi walczy sam Paweł, który w swoich listach odnosi się do tego faktu, że nie zostajemy usprawiedliwieni przez uczynki prawa, przez wierne wykonywanie prawa, ale przez wiarę, czyli przez łaskę, że ponieważ zawsze będzie nam coś brakowało i potrzebujemy tej łaski Bożej, aby być zbawionymi, aby być usprawiedliwionymi. Z kolei postawa grzesznika, tego celnika jest zupełnie odmienna. Stoi gdzieś z daleka, nie ma odwagi podnieść oczu, bije się w pierś, przetłumaczyłem tutaj też dosłownie z języka greckiego, gdyż jest liczba pojedyncza, ponieważ istotnie bijemy się w zasadzie w jedną pierś, nie w obie piersi w tym samym czasie. Z kolei jego wypowiedź też oddajemy, jak to w popularniejszych tekstach mamy, gdyż właśnie takie tłumaczenie lepiej odpowiada oryginałowi. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu.
Ten faryzeusz, który przyszedł, aby się modlić, nie doznaje usprawiedliwienia w przeciwieństwie do tego grzesznika, którego uważał jako niesprawiedliwego, ponieważ grzesznik modlił się w pokorze i świadomości swojej grzeszności. W przeciwieństwie faryzeusz tylko pysznił się i wywyższał się nad innymi ludźmi, pogardzał nimi, jak to we wstępie nawet jest określone, że są sprawiedliwi i gardzili innymi. Modlitwa zatem pokornego zostaje wysłuchana, a modlitwa niepokornego zostaje odrzucona. Możemy jeszcze krótko wrócić do pytania, które kończyło czytanie z poprzedniej Ewangelii, gdyż bezpośrednio poprzedza to naszą przypowieść na tą niedzielę. Czy jednak Syn Człowieczy, gdy przyjdzie, znajdzie wiarę na ziemi? Oczywiście to pytanie reprezentuje z jednej strony przepowiedź, która to poprzedza. Wdowa ma wiarę, niesprawiedliwy sędzia nie ma wiary, nie wierzy. Ale to pytanie o wiarę może również odnosić się do naszej przypowieści, czyli ta przypowieść w pewnym sensie również odpowiada. Z jednej strony mamy przykład wiary pokornego celnika, który z pokorą modli się o przebaczenie, a z innej strony mamy modlitwę faryzeusza, który oczywiście z całą pewnością jest przekonany również, że właściwie wierzy, ale jednak jest problem wiary. Ma niewłaściwy obraz Boga, który później się przekłada również na niewłaściwą relację z innymi. Dlatego ten, który właściwie wierzy, celnik, mimo że zgrzeszył, doznaje usprawiedliwienia. A ten faryzeusz, który wywyższa się nad innymi, ma zły obraz Boga, nie doznaje usprawiedliwienia. Pragnę życzyć wszystkim miłej i owocnej refleksji nad tą Ewangelią. Szczęść Boże.